Witam. Zajmiemy się dziś pogodą, jaka będzie występowała w środę. A w środę będzie się działo, ponieważ nad Polską będziemy mieli tak zwaną kroplę chłodu. I nie, nie jest to żaden, nie, żadna bomba chłodu, żaden Armagedon zimowy, po prostu kropla chłodu, która będzie przemieszczała się z północnego wschodu na południowy zachód i troszkę miejscami tą pogodę popsuje, ale w sumie nie na długo, na chwilę. Zapraszam. Ale zanim to nastąpi, dziś na początku zdjęcie. Zdjęcie nasze tym razem. Tym razem zdjęcie nasze jest to widok na konwekcję w oddali, ponieważ zdjęcie było robione w okolicach Łomży, natomiast konwekcja była za Ostrołęką, więc tam zdecydowanie dalej. Aczkolwiek tak już przy zachodzie słońca widok piękny. Miałem nadzieję na to, że pojawią się jakieś wyładowania, jednak się nie pojawiły z prostej przyczyny. Energii było zbyt mało do tego, żeby te wyładowania się pojawiły. A szkoda. Rzecz druga, tym razem już nie zdjęcie, a dość ważny komunikat, dość ważna informacja, którą sobie uruchomię. Może jednak zgaszę. Dość, dosyć ważna informacja, którą opublikowało I M G W, związana z tym, że no, mamy dość dużo clickbaitów w internecie. Tego nie da się ukryć. Te clickbaity były, są i będą. Jednak lokalnie pojawiają się tak hardkorowe tematy, jak, jak powoływanie się na I M G W w celu legitymizacji jakiejś prognozy, mimo tego, że I M G W nie publikowało danej prognozy. To był dobry przykład. Ja wiem, że to strona o charakterze teoretycznie satyrycznym albo jakimś innym, ale prawda jest taka, że tu nigdzie nie było napisane, że to jest żart, więc ludzie brali to na poważnie. Do majówki jest jeszcze kawałek czasu. Ja nie odważam się w tym momencie prognozować z kilku przyczyn. Z przyczyn takich, że i synoptyka, i modele numeryczne nie są jeszcze w stanie nam dokładnie powiedzieć, jaka będzie pogoda, czy będą opady i jaka będzie temperatura. I tutaj, dlaczego tak się dzieje, jest na stronie I M G W bardzo ładny i długi artykuł do poczytania, w którym możecie przeczytać sobie, na czym polegają numeryczne modele pogody, jakie są błędy wynikające z warunków początkowych, wsadowych tak zwanych, jakie są błędy obliczeniowe i dokładność schematów różnicowych, dalej, co to jest dyfuzja numeryczna, jej przykłady, dyskretne punkty stanowiące węzły siatki, dlaczego dana prognoza jest szczegółowa, a dana mniej szczegółowa i wiele, wiele innych. Jak wygląda upraszczanie procesów, To wszystko, co będzie powodowało i co daje nam do zrozumienia, dlaczego nie możemy jeden do jednego wzorować się na modelach numerycznych, dlaczego musimy wziąć różne rzeczy przy okazji sprawdzenia pogody i dlaczego przede wszystkim pogoda na bardzo długi okres do przodu jest dosyć mało łatwa do wyprognozowania. Dlaczego, dlaczego właśnie na długi okres czasu nie możemy powiedzieć prosto, że będzie pogoda taka i taka albo taka i taka. Więc warto, warto na pewno przeczytać. Ja link zostawię w komentarzu, więc zapraszam serdecznie. Zapraszam również do polubienia naszej strony, do subskrypcji naszego kanału. Tworzycie bardzo fajną społeczność i jest Was coraz więcej. Bardzo mnie to cieszy. Nowy film, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zacznijcie dyskusję w komentarzach. Ja postaram się zawsze odpowiadać. Czasami trwa to trochę dłużej z racji tego, że mam różne rzeczy na głowie. Prowadzę również stronę internetową, do której link jest też na naszym kanale. I, i, i tutaj jeszcze jedna rzecz. Dziękuję za subskrypcję. Jeżeli chcecie, możecie zasubskrybować. I jeszcze jedna rzecz właśnie związana z tymi prognozami. Nikt w tym momencie, kto zna się na pogodzie, nie powie wam prosto, jaka będzie prognoza na majówkę. Za jakieś trzy cztery dni my możemy napisać przegląd modeli numerycznych, żebyśmy zobaczyli mniej więcej, co tam się szykuje, ale to nadal nie będzie prognoza pogody. I moim zdaniem bardzo ważne jest oznaczanie, oznaczenie danych artykułów, że to jest przegląd, że to nie jest prognoza pogody, tylko to jest przegląd. Ale my wracamy do prognozy pogody i to, co widzimy, to, co się działo w tym dniu. W Polsce nic, za naszymi granicami już tak, na południu, w Słowacji oczywiście wyładowania atmosferyczne, ale wyładowania atmosferyczne pojawiały się też w Litwie, a następnie w Kaliningradzie. I w Kaliningradzie te wyładowania nadal padają. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego tak się dzieje, bo tam mamy konwekcję. Tam mamy konwekcję, która nam sobie zmierza w kierunku Polski. To jest radar, który pokazuje pogodę o godzinie osiemnastej dziewiętnaście w, we wtorek i widzimy opady na południu Polski, lokalnie opady bardzo słabej mrzawki w województwach południowych, ale też i centralnych. I widzimy całkiem dużo chmur konwekcyjnych, które dają wyładowania właśnie w Kaliningradzie, ale mamy też dwie komórki konwekcyjne, które nam się rozwijają już po stronie polskiej.
Tych komórek konwekcyjnych będzie przybywać z racji tak zwanego niżu górnego. My o tych niżach ogólnie będziemy na pewno mówić w oddzielnym materiale, ale tak mniej więcej zaznaczę, o co chodzi. Dlaczego w ogóle taka nazwa? Dlatego, że niż górny jest w wyższych partiach troposfery i go na standardowych, to tak w bardzo wielkim skrócie, na standardowych mapach synoptycznych, mapach barycznych nie widać. Widać je takie niże w innym miejscu. Te niże przynoszą opady ze sobą. Tych opadów jest mniej, ale przynoszą też punktowe, dosyć silne wahania temperatury, spadki temperatury i tak będzie tym razem. Do tej mapy jeszcze wrócimy, natomiast ja przeniosę się już do mapy barycznej i co to, co widzimy? Widzimy wyż Petra, który znajduje się cały czas nad Półwyspem Skandynawskim, nad Skandynawią. Widzimy fronty atmosferyczne, które rozciągają się tam na północ od tego wyżu, na zachód od tego wyżu, niż Sven, który jest tam gdzieś na południu nad Grecją, natomiast nad Polską mamy pole podwyższonego ciśnienia. Teoretycznie pogoda powinna być lepsza. Tu nie widać nigdzie niży, bo niż mamy zaznaczony jako T, wyż jako H w tym przypadku na tej mapie. Nigdzie tutaj nie widać w tym miejscu niży, a ten niż jest, on się tworzy i on będzie przemieszczał się przez Polskę. Sprawdźmy sobie jeszcze symulację ciśnienia w najbliższych godzinach. I tak, ciśnienie będzie powoli, ale jednak spadać. Przede wszystkim największe spadki będą na południowym wschodzie, ponieważ tam będzie zbliżał się troszeczkę do naszych granic niż z nad Morza Czarnego. Jednakże to będzie taka walka między tymi wyżami, tym wyżem, który znajduje się nad Skandynawią oraz tym niżem, który znajduje się nad morzem, nad Morzem Czarnym i takie przepychanie się, więc to ciśnienie na początku będzie spadało, potem znów zacznie wzrastać. Typowe wahanie się ciśnienia i mniej więcej w godzinach jutro, w godzinach wieczornych najwyższe ciśnienie we Władysławowie tysiąc dwadzieścia trzy hektopaskale. Im dalej na południowy wschód, tym ciśnienie niższe, do tysiąca szesnastu hektopaskali Rzeszów i Sanok. Więc nadal tego niżu nie widać, ale ten niż jest. Przechodzimy sobie do innej mapy, do mapy geopotencjału na wysokości pięciuset hektopaskali. Tu już zupełnie inaczej to widać, widzimy, ale widzimy tu już przede wszystkim pola wyższego ciśnienia, pola niższego ciśnienia. Czy widzimy przede wszystkim w wyższych warstwach troposfery zmiany, które nam tutaj umykają w tych mapach standardowych. No i widzimy co? Przestawmy się na godzinę piętnastą. No i mamy godzinę piętnastą i mamy tutaj zatokę niskiego ciśnienia.
I mamy niż górny, który się pojawia właśnie nad Litwą, nad Łotwą i nad Kaliningradem. I właśnie ten niż górny tutaj jest widoczny w tym miejscu. Ten niż górny będzie przemieszczał się przez Polskę w najbliższych godzinach. Tu mamy symulację na północ. Na północy już on będzie się znajdował nad Polską północno-wschodnią. Tam też mogą pojawiać się wyładowania, nie powinno ich być dużo, nie powinny być silne, ale mogą się pojawić. No i ten niż będzie przemieszczał się w kolejnych godzinach przez Polskę północną, centralną, do Polski zachodniej, południowo-zachodniej, aż ostatecznie opuści nasz kraj. I on jest tutaj widoczny. Mimo tego, że nie był widoczny wcześniej, tak tutaj widoczny już jest. Mimo tego, że tu nie jest widoczny, tam już widoczny jest. To będzie powodowało zmiany pogody, ale tym razem zaczniemy od temperatur. I w tym momencie, czyli we wtorek w godzinach wieczornych, bardzo ciepło w Polsce, można powiedzieć, od dziesięciu do dwunastu stopni Celsjusza w większości kraju, na południu dziesięć stopni Celsjusza, może jakoś sobie przesunę, na północy również dziesięć stopni Celsjusza, najcieplej właśnie w centrum kraju, w górach minus dwa, minus cztery stopnie Celsjusza. W godzinach nocnych sytuacja zacznie się zmieniać, szczególnie w Polsce północno-zachodniej. Tam od dwóch do czterech stopni Celsjusza, niewykluczone lokalnie są przymrozki, w niektórych miejscach, szczególnie w województwie zachodniopomorskim. No ale tam będzie zdecydowanie chłodniej, w górach minus cztery stopnie Celsjusza, od ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza na pozostałym obszarze. Nad ranem w środę sytuacja bez większych zmian na północnym zachodzie. Tam będzie bardzo chłodno. Ten chłód obejmie również województwo lubuskie oraz wielkopolskie. Lokalnie przy gruncie temperatury poniżej zera. Na pozostałym obszarze od sześciu do ośmiu stopni Celsjusza. Tu już mamy ten wędrujący niż górny, który będzie przemieszczał się dalej w kierunku Wielkopolski. I będzie to widać w kolejnych godzinach, bo w godzinach popołudniowych, mimo tego, że już te powietrze nagrzane troszkę bardziej jest, na wschodzie będzie od dziesięciu do dwunastu stopni Celsjusza, natomiast nadal bardzo zimno po zachodniej stronie tego, tego niżu atmosferycznego, który się przemieszcza. Od pięciu do sześciu stopni w województwie zachodniopomorskim oraz pomorskim, a na południu województwa dolnośląskiego dwa stopnie, zero stopni Celsjusza, w górach minus trzy stopnie Celsjusza. Więc tak to będzie wyglądało. To jest właśnie ta kropla chłodu, która przemieszcza się z Polski północno-wschodniej, bo w nocy tam było chłodniej, na południowy zachód. Widać to też w innych modelach numerycznych.
I w środę w godzinach popołudniowych, w godzinach wieczornych, około godziny dziewiętnastej, na północnym wschodzie najcieplej od ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza, ale najzimniej północny zachód, województwo zachodniopomorskie, pomorskie od dwóch do czterech stopni Celsjusza i południe województwa dolnośląskiego od minus trzech do dwóch stopni Celsjusza. Więc całkiem specyficzna pogoda, można by rzec, ale to do siebie mają właśnie niże górne. Druga rzecz, rzecz związana z pogodą. Ja tutaj wykorzystam tym razem bardziej sprawdzalny model od, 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 od I M G W i zacznijmy sobie od godzin, od godziny dwudziestej. Widzimy przede wszystkim już tworzącą się konwekcję na północnym wschodzie Polski. Ta konwekcja będzie się nasilała, to zachmurzenie będzie wpływało nad Polskę północno-wschodnią, potem będzie się przemieszczało w kierunku południowo-zachodnim. Tych chmur będzie z godziny na godzinę przybywać i do północy rozpada się na północnym wschodzie, w centrum oraz na południu również, czyli tutaj przede wszystkim województwo łódzkie, województwo śląskie, województwo małopolskie, południe województwa, województwa świętokrzyskiego oraz województwo opolskie. I tu już w godzinach porannych widzimy niejako okręcanie się tej strefy i ta strefa zacznie przemieszczać się bardziej w kierunku południowo-zachodnim. Na początku niejako tak będzie zwijana i potem zacznie przemieszczać się w kierunku południowo-zachodnim i widać to w godzinach już porannych, kiedy to nad ranem padać będzie od północnego wschodu poprzez centrum Polski aż po województwo małopolskie. W górach, a przede wszystkim w Sudetach i na południu województwa dolnośląskiego opady mieszane, a nawet opady śniegu. Opady śniegu zaczną się pojawiać również w województwie wielkopolskim i tych opadów, opady deszczu ze śniegiem, przepraszam, zacznijmy od tego, że to będą przede wszystkim opady deszczu ze śniegiem. Opady deszczu ze śniegiem również będą przemieszcza-, pojawią się i będą się przemieszczały poprzez, przez województwo kujawsko-pomorskie. To jest ta słynna kropla chłodu. Z biegiem godzin ta strefa opadowa będzie przemieszczać się z Polski wschodniej w kierunku Polski zachodniej. Do godzin popołudniowych obejmie linię Elbląg, Grudziądz, Płock, Łódź, Kielce, Kraków. Będzie padać również w całej Wielkopolsce. Lokalnie mogą padać na zachodniej i po zachodniej stronie tej strefy opady deszczu ze śniegiem, w Sudetach opady śniegu.
I w kolejnych godzinach dalej podobna sytuacja, największe opady na zachodzie i południowym zachodzie, potem Polski, no i w Polsce centralnej, ale też widzimy za, za główną strefą opadową pojawi się konwekcja. Ta konwekcja może przynieść wyładowania, silniejsze porywy wiatru. Ona będzie się przemieszczać praktycznie zaraz za tą główną strefą opadową, no przede wszystkim w linii Warszawa, Radom, Tarnobrzeg, Rzeszów, Krosno, Tarnów, Nowy Sącz i Kielce. Więc na to też warto, warto zwrócić uwagę. W kolejnych godzinach opady przemieszczą się nad Polskę Zachodnią i nadal będzie padać też w Polsce centralnej. No, powiem szczerze, że teoretycznie mamy wyż, praktycznie, no sami wiecie, jaka jest pogoda. Do wieczora ta strefa opadowa będzie przede wszystkim w województwie lubuskim. Pozdrawiamy lubuskie, kolejny dzień z deszczem, południe województwa zachodniopomorskiego, część województwa wielkopolskiego, kujawsko-pomorskiego oraz też województwa mazowieckiego. To będzie taki pas, jak widzicie w tym miejscu tutaj. I do godzin późno wieczornych, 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 aż nad ranem ta strefa zupełnie opuści nasz kraj. Ale zobaczcie, całe centrum Niemiec, opady deszczu ze śniegiem, a lokalnie opady śniegu, więc no ciekawie się będzie działo. Ja naprawdę jestem bardzo ciekawy tej pogody i z chęcią będę ją dalej obserwował. A co dalej? Jeśli chodzi o wiatr, wiatr słaby, umiarkowany, nie powinno być jakichś silniejszych porywów wiatru nad ranem. Nad ranem porywy od trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. W środę natomiast najsilniej będzie wiać na samym Bałtyku, tam do siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, w linii wybrzeża do sześćdziesięciu bądź siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Natomiast na pozostałym obszarze wiatr zdecydowanie słabszy, od czterdziestu do pięćdziesięciu, od trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. W środę w godzinach wieczornych natomiast wiatr będzie nadal silny na wybrzeżu, tam do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, bądź nawet do osiemdziesięciu lokalnie. Na pozostałym obszarze od trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. Więc pod względem wiatru najsilniejszy wiatr będziemy mieli w środę na wybrzeżu. No i na, tutaj na koniec tej prognozy informacja o energii dostępnej drogą konwekcyjną, tej energii, która może tutaj przyczynić się do powstania burz. Tej energii, ta energia będzie niejako spływała z tym zachmurzeniem, z tym niżem górnym z Kaliningradu i z Litwy. Tam nawet do godzin późno wieczornych jakaś energia będzie, więc wyładowania mogą się pojawić. Tu w tym obszarze. Na pozostałym obszarze raczej być jej nie powinno, być wyładowań nie powinno. Jutro natomiast właśnie po przechodzeniu tej strefy opadowej głównej na zachód Polski, zobaczcie, że pojawia się dosyć dużo energii potencjalnej po wschodniej stronie, na wschodniej ścianie, czyli województwo podlaskie, część województwa mazowieckiego, województwo lubelskie. I tam modele wyliczają właśnie za tą główną strefą opadową rozwój konwekcji, który może przynieść wyładowania atmosferyczne, opady krupy śnieżnej bądź silne opady deszczu. No i ta konwekcja powinna ruszyć gdzieś w godzinie czternastej piętnastej. Tu widzimy na wyliczeniu modelu U M godzinę czternastą. To się może oczywiście zmienić, ale warto obserwować. Ona powinna wystartować z województwa podlaskiego, województwa lubelskiego i następnie bardzo szybko komórki będą przemieszczały się w kierunku zachodnim, obejmując Ostrołękę, Warszawę, Kielce gdzieś w godzinie piętnastej bądź szesnastej. Przede wszystkim będą niosły opady, opady deszczu, ale lokalnie również wyładowania. Tam, gdzie te komórki bardziej się wypiętrzą, pojawią się wyładowania, pojawi się silniejszy wiatr i pojawią się opady krupy śnieżnej, więc na to zwracam bardzo mocno uwagę. Te, ta strefa będzie przemieszczać się dalej w kierunku zachodnim, niosąc opady deszczu. Te wyładowania powinny zaniknąć, jeżeli będą koło godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej i ta strefa będzie przemieszczać się dalej w kierunku zachodnim. Więc całkiem ciekawy dzień. Mamy dwadzieścia minut prognozy, więc nie jeden to pewnie kiśnie już jak to ogląda. Wszystkiego dobrego życzę. Życzę dobrego wieczoru bądź dobrego dnia, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. I widzimy się w kolejnej prognozie o godzinie osiemnastej w dniu następnym. Pozdrawiam.